Dzień wypłynięcia z mariny. Zwykle wiąże się to dla mnie z dużym stresem, bo przyznaję, że najmniej wiedzy i doświadczenia z całego żeglowania posiadam właśnie z manewrów, a jest to dość ważne. Zawsze kiedy mogę, pytam tatę o możliwość nauki i większej samodzielności. Zwykle wcześniej zadaje mi pytanie, to jak byś to zrobiła? A ja wtedy obmyślam plan i odpowiadam. Albo wtedy mnie koryguje, sugerując lepszą opcję, albo daje wolną rękę, bo wie, że sobie poradzę. Najpierw przygotowania. Istotna kwestia wszystkich manewrów. Każdy nasz krok w przód musi być bardzo dobrze przemyślany, bo łódka nie zatrzyma się w miejscu jak po naciśnięciu hamulca. Ma dużą bezwładność, a dodatkowo wiatr może spychać nas w nieodpowiednim kierunku. Jesteśmy w marinie, więc nie narażamy tylko siebie, ale i cumujących obok sąsiadów.
No tak, na razie zostawimy dziobowe. Na razie zostawmy dziobowe, bo dziobowe nas trzymają, bo ja, jak tak cofa od tego, to dziobowe nas trzymają. A ja co ja bym zrobił, to bym yy, wziął
Co on myśli, że ja jestem początkujący?
lufowe i to
Silniki odpalone. Dzięki temu, że katamaran ma po jednym na każdy kadłub, manewry są o wiele łatwiejsze. Często się śmieję, że możliwości mamy niemal jak czołg na gąsienicach. Rozdysponowałam zadania, Paweł informuje, jakie odległości mamy do kei i naszego mniejszego sąsiada, a staruszek kontroluje cumy. Bardzo rzadko bywamy w marinach. Robimy to tylko wtedy, gdy potrzebujemy napraw, jakiegoś serwisu i tym podobne. Większość czasu spędzamy na kotwicy poza portami. Dzisiaj opuszczamy marinę Rodney Bay na Saint Lucia. W jednym z kolejnych odcinków dowiecie się, jaki był nasz powód skorzystania z mariny. Przed wyjściem z portu mieliśmy zamiar zatankować paliwo, ponieważ ostatnim razem robiliśmy to aż za oceanem na Capo Verde cztery miesiące temu. W całej ekscytacji ponownego wyjścia na otwartą wodę po tak długim czasie przebywania w marinie zupełnie o tym zapomnieliśmy. To nic, mamy kolejną okazję, żeby poćwiczyć manewry. Po wypłynięciu z mariny zrzuciliśmy kotwicę w niedużej odległości, a następnego dnia ponownie ruszyliśmy do mariny, by napełnić zbiorniki.
On the road again! No, tutaj jest dość płytko, bo jest aktualnie dwa metry.
Więc opuszczamy miejsce w marinie i ruszamy na kotwicowisko. Możemy zatrzymać się stosunkowo blisko brzegu, dzięki temu, że zanurzenie naszego jachtu to zaledwie jeden metr i piętnaście centymetrów. Naradzamy się co do wyboru odpowiedniego miejsca. Sprawa nie kończy się na punkcie zrzucenia kotwicy. Musimy dobrać odpowiednią długość łańcucha, zapiąć wąsy, a na koniec sprawdzić, czy i jak w ogóle mocno jesteśmy zakotwiczeni. Ja manewruję sterem i silnikami, a staruszek zrzuca kotwicę. Samo kotwiczenie zależy też od tego, co mamy na dnie. Nie zawsze mamy wszystkie informacje w aplikacji Navily. Często musimy sprawdzać podłoże sami. Kiedyś zdarzyło się nam, że nasza kotwica zaplątała się w jakieś podwodne liny. Zawsze musimy zwracać uwagę, czy nie ma tam jakichś nieoznaczonych kabli, czy innych niebezpiecznych obiektów. Jak już wszystko dobrze trzyma, to nareszcie możemy zająć się swoimi sprawami. No i oczywiście po zmroku musimy pamiętać o włączeniu światła kotwicznego.
Panie Majtku, proszę o kawę.
A co robi pan kapitan drugi?
Bo kapitan jak zwykle panie głupa.
No to teraz film.
Mhm.
Patrz, jaka czyściutka woda jest tutaj. Aż chce się wskoczyć.
Proszę kawa, pani kapitan. A, to moja kawa, sorry. Proszę kawa, pani kapitan.
Dziękuję.
Nastał kolejny dzień. Ruszyliśmy na stację paliw. Na szczęście praktycznie każda marina jest w taką wyposażona, więc nie trzeba nosić bańki z paliwem z lądu na statek. Wystarczy podpłynąć i zatankować. Niestety to wydaje się takie proste tylko w założeniu. Czasem żałuję, że to nie jest aż tak proste jak w samochodzie. Najpierw czeka nas ten sam, czasem wręcz monotonny manewr odkotwiczania. Tutaj jedno z nas pilnuje steru, a drugie wskazuje kierunek ułożenia łańcucha. Kierujemy jacht w tę stronę, by pozbyć się zbędnych naprężeń i dzięki temu odciążyć windę kotwiczną. Kotwica w górze. Ruszamy. Nareszcie zatankować. Trzymamy się odpowiedniej strony, uważając na to, że w kanale jest dość wąsko. A i najważniejsze, bo prawie o tym zapomniałam. Zanim w ogóle zaplanujemy tankowanie, musimy skontaktować się przez radio ze stacją paliw, używając odpowiedniego kanału V H F.
Ja przyjęcie steru.
Konkretny kanał możemy znaleźć między innymi w aplikacji Navily, na stronie internetowej stacji lub mariny, w biurze mariny, a często też przy wejściu do portu. W jakim celu mamy się w ogóle kontaktować? Przede wszystkim, by dowiedzieć się, czy stacja jest otwarta, jak duża jest kolejka i czy w ogóle istnieje możliwość wpłynięcia. Tankowanie na wodzie, choć z założenia proste, podpłynąć, zatankować i odpłynąć, to takie proste nie jest. Wiąże się z dużą odpowiedzialnością nie tylko ze strony załogi statku, ale i pracowników stacji, bo w grę wchodzą bardzo duże pieniądze. Musimy dobrze rozłożyć odbijacze, by nie zniszczyć jachtu przy dobijaniu do kei. Poza tym wcześniej przygotowujemy cumy. Tankowanie to czynność, którą wielu z Was robi z zamkniętymi oczami. Albo dlatego, że robicie to tak często, albo ze strachu przed szybującymi w górę cyferkami na ekranie dystrybutora. Dziś pokażemy Wam, jak my tankujemy naszego dziesięciotonowego Sea Cougarka.
Nie cierpię w ogóle manewrów w marinie, przy tankowaniu i tak dalej, ale coraz lepiej mi to wychodzi, bo zrobiłam to wszystko sama. Tak więc naprawdę jestem z siebie dumna. I jeszcze myślę, że przy tej podróży przez kolejne dwa trzy lata <laughs> na pewno się nauczę już w pełni. Także fajnie, ale też były łatwe warunki, bo mamy wiatr prosto od dziobu i były, było dziewięć węzłów e, wiatru, więc nie najtrudniejsze. I jest bardzo dużo miejsca, to też trzeba podkreślić, bo przed nami jakieś tam e, jedna łódeczka czy dwie, za nami zobacz, ile jest miejsca.
Także w sumie nie było to, nie było to parkowanie równoległe, miałam szeroki kąt, żeby sobie wjechać.
Not, not
Mm, w sumie takie idealne warunki do nauki, więc super, jestem sama z siebie dumna. Teraz zapytamy kapitana.
Musimy się przestawić na tamten, tylko poczekamy, aż ta łódka się skończy. Generalnie tu są dwa dystrybutory. Ten jest duty free, czyli bez cła, a tamten jest z cłem. Ale żeby dostać bez cła, to musimy się wymeldować już z wyspy.
A,
A my się jeszcze nie wymeldowujemy, wymeldowujemy się dopiero za jakieś dwa dni, bo jak musimy dopłynąć na południe wyspy i później, później się wymeldować, nie?
a wiesz, ile wynosi cło?
Nie jest to duża różnica, jest poziomie piętnaście procent. Jedna jest trzy, trzy tam chyba dwadzieścia, a druga jest tam trzy czterdzieści, coś takiego, nie?
Ja będę powoli do przodu, a ty będziesz ciągnął wodę.
Dobra, dobra, dobra. No, no, my pierwsi jesteśmy.
Do przodu?
Jeszcze raz
Choć wszystko zaplanowane, to przy zmianie miejsca tankowania wydarzyła się niebezpieczna sytuacja. Ordynarna załoga łódki, która przypłynęła za nami, nie zważała na znaki pracownika stacji ani na nas. Po prostu nie rozglądając się, chcieli zająć nasze miejsce tankowania. Na szczęście w porę udało mi się krzyknąć i zwrócić na nas uwagę, bo prawie w nas uderzyli. Co więcej, byli na tyle niemili, że krzyczeli na pracownika, nie szczędząc przekleństw. Szkoda niestety, że tacy ludzie nie szanują drugiego człowieka.
A, bo on nie rozumiał, pan nie rozumiał, że ten takim znakiem pokazuje mu stop. I teraz się na niego strasznie wkurza, że to jest zupełnie inny język i tak dalej. Nie trawię takich ludzi, naprawdę. Ten pan no, pracuje tutaj, jest strasznie gorąco. No obsługuje, no w ogóle praca w obsłudze ludzi jest strasznie niewdzięczna, a ten jeszcze na niego krzyczy. No wiecie co, i tak wyzywa go po prostu.
Bardzo gruby i ciężki wąż, dlatego nie jest tak łatwo go przeprowadzić przez naszą łódkę. I to pamiętaj, że musimy dokręcić.
Kapitan, mam dość. A ja tylko stoję za kamerą.
Czemu?
Nie wiem, głowa mnie boli.
Widzicie? On tylko stoi za kamerą i go łeb boli. Już ledwo tutaj w ogóle dycha, żyje i no naprawdę. Kaplica już jest.
Krzyżyk po prostu postawić, zakopać, wrzucić za burtę, koniec.
Tak, tego krzyżyk na drogę po prostu. A tutaj trzeba myśleć plan, jak wyruszyć. Przed nami łódka, za nami łódka.
To już wasz problem.
Fajne to życie. Okej, więc zatankowaliśmy e, diesla sto dwadzieścia osiem litrów i benzynki czternaście litrów. W sumie e, diesla nie wyszło dużo, mimo że tankowaliśmy ostatni raz na Capo Verde, bo my generalnie praktycznie w ogóle nie pływamy na silnikach, głównie używamy żagli. I no w sumie nawet, y, nawet benzyny nie wyszło nam dużo. Benzynę tankowaliśmy do pontonu, czternaście litrów, e, zbiornik ma dwadzieścia cztery litry. W sumie też dużo nie zeszło, a ostatni raz tankowaliśmy przy serwisie jachtu na Grenadzie. Okej, i za wszystko wyszło czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt cztery centy E C, czyli tych, y, dolarów wschodniokaraibskich. Więc za diesla jest trzy pięćdziesiąt dwa za litr i za gazolinę trzy pięćdziesiąt dwa za litr. W sumie to jest dziwne, że jest taka sama cena i za diesla, i za benzynę, no ale tak jest.
Nie wiem.
I za, y, diesla sto dwadzieścia osiem litrów zapłaciliśmy czterysta pięćdziesiąt jeden i za gazolinę za czternaście litrów około pięćdziesiąt.
Super, idealnie. Perfekt. Perfekt.
A teraz czeka nas ponowne wypłynięcie na kotwicowisko. Zatrzymaliśmy się niedaleko poprzedniego miejsca. Jak widzicie, tankowanie na wodzie może wydawać się bardzo proste i szybkie, ale mimo wszystko wymaga pewnego planowania i przygotowania. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do kolejnych odcinków z pokładu Sea Cougara. Zachęcam do zadawania pytań i dzielenia się opiniami w komentarzach. A jeśli podobał Ci się mój film, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, by nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia!
Sprawdzamy. To no stres i po prostu no. Hakuna Matata.